Dzień dobry kochani, Anna Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi w czytaniu na styczeń 2021. Kochani, nowy rok już nas przywitał. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo po świętach, po Sylwestrze spotykacie się dzisiaj ze mną zdrowi, wypoczęci, w dobrych nastrojach. Kochani, z okazji tego nowego roku, a przy tym naszym pierwszym spotkaniu życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia, życzę Państwu dużo miłości, miłości wszechobecnej, która będzie Was otaczać, otulać, pieścić i doprowadzi Was bezpiecznie do końca tego i przywita Was w nowy 2022, czyli będzie Wam towarzyszyła przez cały nasz obecny rok. Tego Wam, kochani, życzę. Karty mam już potasowane, przejdę zaraz do horoskopu, przejdę do czytania. Natomiast jak co miesiąc uparcie przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne. Nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką potrzebę, macie ochotę spotkać się ze mną na czytaniu indywidualnym, na sesji prywatnej, to ja oczywiście zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam poprzez Messenger możecie Państwo ze mną umówić taki termin takiej sesji, sesji jednogodzinnej, sesji online, podczas której możecie Państwo zadawać pytania dotyczące kwestii, które Was interesują. Zapraszam zatem, a w tej chwili zapraszam już, kochane wagi, wagusie, na horoskop dotyczący miłości, pracy, finansów dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Zaczynamy zatem. Zobaczmy, co z przełożenia dla Was. O, kochani, dla wielu osób energią tego roku będzie zamykanie jakichś cykli, czyli coś definitywnie będziecie zamykać, dokańczać, kończyć i wchodzić w coś zupełnie nowego. Dla wielu osób z Was może to dotyczyć jakiejś przeprowadzki, wyjazdu za granicę, podjęcia pracy za granicą, pod wpływem nowych pomysłów, nowych inspiracji, nowych rzeczy, które będą do Was przychodzić. Będą to decyzje dotyczące przede wszystkim Waszych rzeczy zawodowych, rzeczy finansowych, aby poprawić swoją sytuację finansową. Jest to właściwy kierunek, tego się trzymajcie i w tym kierunku, kochani, podążajcie. Zobaczmy zatem, co tutaj w rozkładzie dla Was.
3, 4, ok. Dla osób będących w związkach małżeńskich, będących w związkach partnerskich. Pokazują się u Was tutaj takie sytuacje, w których bardzo intensywnie pracowaliście i będziecie pracować w styczniu nad odnowieniem Waszej relacji, nad zawieszeniem jakichś konfliktów, sytuacji konfliktowych, które pojawiają się tutaj pomiędzy Tobą a Twoim partnerem. I praca tutaj z Twojej strony włożona w kierunku tego partnera jak najbardziej zaowocuje tutaj sukcesem. Dojdzie do zawieszenia konfliktu pomiędzy Wami, uda się tutaj jakiejś sprawy dogadać, uda się tutaj ten konflikt jak gdyby zawiesić. Natomiast tutaj karty mówią o tym, to jest jedna sprawa dotycząca Waszego związku. Natomiast karty mówią tutaj, iż Tobie głównie będzie zależało na odnowieniu tej relacji. Zwróć uwagę na to, kochana Wago, iż ten cały potencjał swoich sił, wysiłków, uczuć, ciepła, pracy nad tym związkiem, na tą relację, którą wkładasz, wypływa głównie z Twojej strony. Twój mąż, Twój partner tutaj oczywiście będzie dążył do zawieszenia tego konfliktu, natomiast karty tutaj bardzo wyraźnie mówią, iż jego uczucia, iż jego zachowania, iż jego postawa tutaj wobec Ciebie jest oszustwem, tak? Ten mężczyzna tak naprawdę chce tylko i wyłącznie po prostu świętego spokoju pod własnym dachem, natomiast jego dążenia, jego serce, jego emocje są tutaj zupełnie gdzieś indziej, tak? Ten mężczyzna ma tutaj w sercu, w myślach jakąś relację, jakiś związek z kobietą, która przedstawiona jest w karcie dziewiątki pentakli. Jest to kobieta sama, samotna, niezależna finansowo, kobieta bardzo dobrze radząca sobie w swoim życiu zawodowo-finansowym, kobieta, którą naprawdę na wiele rzeczy stać, jest osobą niezależną. To jest czasami taki typ karierowiczki. Bardzo często jest to kobieta, która jest, tak jak powiedziałam, sama, żyje sama, ale też czuje samotność w swoim życiu, jest osamotniona. Twój mąż, twój mężczyzna, twój partner, mówimy tutaj o związku małżeńskim lub też o związku partnerskim, ten mężczyzna bardzo mocno gdzieś tutaj podąża w kierunku tej kobiety. Więc zwróć uwagę tak naprawdę, co się dzieje w Twojej relacji, co się dzieje wokół Ciebie, bo tutaj po prostu gdzieś przez te święta, ten nowy rok i tak dalej, on był w domu, on był przy domu, owszem był, ale był fizycznie, tak? Natomiast z myślami, emocjami i tak dalej był z tą kobietą. Więc jak tylko ten czas tutaj, tak, zakończy się ten czas świąt, takiego wyciszenia, nastąpi zawieszenie konfliktu pomiędzy Wami, tak, wszystko będzie wyglądało na takie ładne, ugłaskane, poukładane, także Ty będziesz mogła wziąć oddech, to zwróć uwagę, iż nie jest to prawdą, tak, to są iluzje, które Twój partner po prostu gdzieś buduje wokół Ciebie, buduje we własnym domu, podczas gdy on emocjonalnie, uczuciowo i fizycznie dąży do tego, aby być z tamtą kobietą. Więc proszę, zwróćcie uwagę tutaj na siebie, kochane wagi, zwróćcie uwagę i przyjrzyjcie się na związki, relacje, w których tkwicie. Teraz tak, dla singli spod znaku wagi pokazuje się tutaj jeszcze początek stycznia w takich energiach jakichś niespełnionych uczuć, klęska życiowa poprzez niespełnione uczucia, zawód jakiś taki miłosny, coś tutaj się stało, coś tutaj się wydarzyło. Pokazują się u Was wspomnienia tego, co było w tym związku. Pokazuje się, iż będziecie cały czas gdzieś emocjonalnie mieć to głęboko w sobie, tak? Wspomnienia, poczucia bezpieczeństwa w związku z osobą, z partnerem, z partnerką, z którym gdzieś tutaj doszło do rozstania. Natomiast karty tutaj podpowiadają, aby absolutnie skupić się w styczniu na sobie, tak? Wydać na siebie, zainwestować w siebie, nauka, studia, dokształcanie się, jakieś kursy, szkolenia. Absolutnie na tym powinniście się skupić. I niezależnie od tego nie wykonywać jak gdyby jakichś tutaj starań, pierwszych kroków w sensie odbudowywania, naprawiania na siłę tej relacji i tak dalej, i tak dalej. Pokazuje się tutaj tak czy inaczej pod koniec stycznia, początek lutego, odnowienie tej relacji pomiędzy Wami, tak? Czyli pomiędzy Tobą i Twoim partnerem, czy też pomiędzy Tobą i Twoją partnerką gdzieś z przeszłości, tak? Czyli no, tą wolnością singla tutaj niedługo się cieszyłeś czy cieszyłaś, <laughs> z przymrużeniem oka oczywiście, bo gdzieś to rozstanie tutaj było u Was jakiś niezbyt dawny czas temu, tak, jakiś krótki okres czasu temu.
gdzie tutaj byłeś samotny, czy byłaś samotna i tutaj następuje odnowienie tej waszej relacji w nowej, innej formie. Nie wiem, co to znaczy w nowej, innej formie, dlatego o to dopytam, co karty mają tutaj na myśli. Okej. Obydwoje będziecie mieć pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, tak? Jest odnowienie dosłownie i w sensie partnerskim, i partnerstwa, i w sensie odnowa kochankowie, tak? Czyli odnowa, pełne odnowienie tego związku, plus dojdą tutaj jeszcze jakieś rzeczy dotyczące, nie wiem, jakiejś pracy, współpracy też między Wami. Nie wiem, co te karty chcą powiedzieć, w każdym bądź razie moją rolą jest tylko przekazać tutaj ten przekaz dla Państwa, czyli odnowienie tej relacji w nowej, innej formie, w tym słowie inne kryje się tutaj jeszcze dołożenie, czy też podjęcie jakiejś pracy, współpracy właśnie z tą osobą. Także to nie jest koniec tego związku, to nie jest koniec tej relacji, będzie w przyszłości tutaj odnowienie. Jeśli chodzi, kochani, tutaj o rzeczy zawodowo-finansowe, wagi dla Was, pokazują się nie za ciekawa sytuacja finansowa, za mało pieniędzy, pokazuje się tutaj potrzeba takiego zabezpieczenia siebie, tak, pod względem finansowym. Przyjdą nowe pomysły, przyjdą nowe inspiracje, przyjdą nowe rzeczy, które Wy jako osoby bardzo ambitne będziecie chcieli wejść, zmieniając swój świat i swoją rzeczywistość. I jak najbardziej w tym kierunku powinniście podążać. Tutaj jest praca, współpraca z kimś, a praca, współpraca dla jakiegoś mężczyzny przy mężczyźnie, a mężczyzna zamożny, mężczyzna w karcie Króla Pentakli, jakiś biznesmen, ktoś, kto jest bardzo dobrze ustawiony, bardzo dobrze zabezpieczony. To jest zupełnie nowa osoba, nie znacie tej osoby, zupełnie nowa osoba w waszym życiu i przy tej osobie będziecie mieć właśnie tutaj taką możliwość zmiany w ogóle swojej sytuacji zawodowo-finansowej. Pokazują się okazje, pokazuje się jakiś potencjał, wychodzi tutaj u Was w ogóle wagi jakaś taka smykałka Wasza do interesów, więc też wykorzystajcie te swoje możliwości, gdzieś potraficie coś zrobić, coś sprzedać, w coś zainwestować. Wykorzystujcie takie okazje, bo to finansowo bardzo, bardzo Wam tutaj pomoże. Pokazuje się też tutaj jakaś podróż, tak? Jakaś podróż nie przekraczająca linii wody, jeśli chodzi o rzeczy zawodowe, finansowe. Natomiast to będzie tutaj dla Was bardzo niekorzystne, tak? To jest podróż nie przekraczająca linii wody, gdzieś niedaleko.
I to będzie tutaj, jeśli tam będziecie chcieli poszukać jakiejś okazji do stabilizacji, to absolutnie, absolutnie się to nie uda. Czyli rzecz związana z podróżą, być może to będzie jakaś podróż na jakąś rozmowę kwalifikacyjną, być może spotkanie z jakąś osobą, gdzie poprzedzać będą to kontakty przez internet, tak? Kontakty przez internet, dwójka pucharów, czyli niedaleka podróż, nie przekraczająca linii wody i najpierw wstępne jakieś kontakty przez internet, <clears throat> to się nie uda, tak? To się nie uda. <clears throat> W tym kierunku absolutnie, absolutnie nie. To jest gdzieś połowa stycznia. Jeśli macie jakieś przeciążenie, przesilenie, przepracowanie w miejscu pracy, wręcz pracoholizm, bardzo dużo się od Was wymaga, pracujecie w jakiejś korporacji, pracujecie w jakimś dziwnym systemie pracy, pokazuje się tutaj potrzeba rozmowy ze swoim przełożonym, spokojne, racjonalne wyjaśnienie, wytłumaczenie swojego stanowiska i tutaj możecie liczyć naprawdę na wsparcie i zrozumienie tej osoby. Potrzeba tutaj bronienia swojej własnej pozycji, zawalczenia o siebie, wyjaśnienia, iż nie nadążacie, jesteście po prostu zbyt mocno obarczani obowiązkami czy pracą, tym, co gdzieś tam ktoś na Was narzuca, tak, w zakresie Waszych obowiązków. Należy to po prostu wyjaśnić i to zakończy się dla Was bardzo, bardzo korzystnie. Styczeń jest również dla wag bardzo dobrym czasem na zakładanie i otwieranie spółek i wchodzenie w wszelkiego rodzaju spółki, współpracę z innymi osobami. Kochane wagi, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz życzę Państwu wszystkiego, co najpiękniejsze w tym nowym roku. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.